Cześć siemanko moi drodzy, tutaj Maciek z kanału Friday Play on Big Screen, kolejny odcinek z Truck Logistics Simulator. Witam was z zasterów mini ładowarki. Powiedzmy, że to jest, albo nie rzucajmy firmami, ponieważ co będziemy rzucać firmami, jak ona jest bezfirmowa. Przypomina mi jedną markę, ale mniejsza z tym. W każdym bądź razie, moi drodzy, zaczęliśmy wcześnie, jest wcześnie rano, przed piątą, bo mamy sporo do roboty, musimy załadować tutaj parę rzeczy na tą przyczepę. Tam widzicie, jest ten nasz transporter, no i oczywiście będziemy później gdzieś to przetransportowywać. Ale na razie zobaczmy, jak się będzie ładować. Jestem ciekaw. Wiecie, na pewno też jesteście ciekawi, jak to wygląda z zewnątrz. Też jestem bardzo ciekaw. Zobaczmy. O, ziemię trochę ryje. Jak on będzie nabierał te... No fajnie to wygląda, wam powiem. Naprawdę mi się to podoba. Czekajcie. Muszę tak, bo ustawiałem wsteczny pod co innego, ale widzę, że nie. Na razie zobaczymy w ogóle, jak to z zewnątrz, jak ta fizyka. Ale patrzcie, jak zrył, jak miałem nisko ustawione. Widzieliście? O kurde. I te kamienie pracują na tej łyżce. Naprawdę fajnie to wygląda. A co to się wrzucił? Migacz? O, no wam powiem, ciekawie to wygląda. Zobaczmy najpierw, jak to będzie wysypywać z zewnątrz. Kurde, jak przyczepa w ogóle usiadła. Super. Naprawdę wam powiem, fajnie. Podoba mi się. Już mi się podoba. No jest co tutaj się bawić. Gdybym miał ustawianie przód-tył tylko, to by było o wiele prościej. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z wewnątrz. Ale jak ryje tą ziemię, jak jest nisko opuszczona łyżka. Naprawdę wam powiem, ciekawie to wygląda. No, nieźle. Dawaj mu więcej gazu. No, <laughs> ciekawie, ciekawie to wygląda. Dawaj mu wsteczny. Jedziemy.
Trochę sobie powachluję. Ja tam lubię tam tymi kontrolerami się pobawić, to nie ma problemu. Wiecie, no powinno być też tutaj. Zresztą jak sami widzicie, jest też przód, tył się ustawia. O, jeszcze trochę. Co to jest przy pomocy ładowarki? A 11 z 12. No to prawie, że mamy. Prawie, że mamy, wam powiem. Czyli dużo ładowania nie było. Dawaj. Naprawdę wam powiem, przednia zabawa. Można się fajnie pobawić. O, widzicie? Chciałem zobaczyć, czy ta cegła się poruszy. Fizyka tych wszystkich. O. O, tam spadnie chyba za chwilę. Nie, ona tak troszeczkę widocznie przez te wystawała. Naprawdę przednio. Przednio się można pobawić. Jeszcze bym chciał, wam powiem... A, dobra, wysadzili nas na szybko. No to jest właśnie to, co w tej grze do końca mi się aż tak bardzo nie podoba, to to, że nas wysadzają w biegu. <laughs> Ale dobra, niech będzie. Ta łyżka jest podniesiona, łyżka powinna, jak się kończy ładowanie, to łyżka powinna być opuszczona. To wiadomo, w razie jakby hydraulika zawiodła czy coś, to ze względów bezpieczeństwa. Ciekawe, czy to będzie przykryte czymś, żeby się nie kurzyło na drodze, czy tak będziemy po prostu wieźli te kamienie, żeby one nam nie powypadały. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra. Podpinamy i teraz wyskoczmy jeszcze sobie na szybko. Zobaczmy, jak to wygląda. No nie, nie jest niczym przypięte. To powinna być jakaś, wiecie, plandeczka, coś takiego, żeby w razie czego te kamienie nie wypadły. No ale dobra. Skoro tak, to sobie wybrali, no to tak będą mieli. Dobra, jedziemy. Tylko teraz tak, w tamtą stronę gdzieś pokazuję. To jedziemy. No to trzeba będzie w miarę ostrożnie, żeby te kamory nie powypadały, bo sami widzieliście, że tu wszystko pracuje. O, fajne, będą później jakąś ciężarówką się przyjedzie, coś się załaduje, coś się przewiezie. Trzeba będzie pewnie może jakąś sztaplarką, jakimś większym wózkiem widłowym tutaj coś zapakować. Jak to wygląda? One tam skaczą trochę? Jak przyhamuję? O, ruszają się. Poruszają się. Poruszają się, czyli trzeba będzie bardzo ostrożnie z nimi jechać. Bez szaleństw. O, zaraz zobaczymy sobie na progu zwalniającym, jak to się zachowuje. O, patrzcie. Tylko poczekajcie, żebym się tu nie wbił na kogoś. Nic nie jedzie. No, pracuje sobie to fajnie wszystko. Radośnie sobie skacze. No i powiedzcie sami, czy to nie daje frajdy pojeździć sobie takimi sprzętami? Zielone lecimy. Jak ta przyczepa tam zachodzi? Nie, dobrze jest. I znowu parę groszy wskoczy. I firma się rozwija. Portfel nam się powiększa, czyli będziemy mogli kupić znowu sobie jakiś sprzęt. Nic. Ogień z tymi cegłami, z tym gruzem. Jak tam, panie, ten gruz trzyma się. No tak jak mówię, on powinien być zabezpieczony lepiej, no ale wygląda to tak, a nie inaczej. W ogóle jeszcze na ten temat nie mówiłem, ale nie, wspomniałem coś tam o grafice. Podoba mi się tutaj grafika. Oczywiście widać, że tutaj te obiekty takie, które mijamy, te trójwymiarowe, no to wyglądają, wiadomo jak wyglądają. Nie jest oczywiście źle, natomiast widzicie tam w oddali, czy te krawężniki, jak żeśmy mijali, no to wszystko jest takie kwadratowe, ale nieważne, ważne, że modele, odwzorowanie tutaj pojazdów jest naprawdę ciekawe. Zobaczymy później, jak kupimy Mana, bo MAN jest na licencji, z tego co widać i no myślę, że MAN już może wyglądać naprawdę dobrze, czy też Scania, czy ciężarówka, czy półciężarówka, dostawczak, to myślę, że może być naprawdę zrobione nieźle. Jak tam skacze? No skaczą sobie trochę na tych wybojach. O, tu zobaczymy. O, dobrze, że jadę w miarę wolno. Jakbyśmy jechali szybko, to wszystko możliwe, że to nam wypadnie z przyczepy i będziemy mieli najprawdopodobniej za mało towaru. Pewnie by trzeba było wrócić i albo zrestartować misję, albo wrócić i doładować sobie. Więc wolę tak nie pędzić. Poza tym nie chcę też się pomylić w trasie. No tam jest 80 przy zjeździe, tutaj było chyba 100. O, znowu, żeby nam tutaj nie skoczyło za bardzo. O, no mówię. Dobra, czyli tak, nie tutaj. My jedziemy dalej jeszcze. Dalej, tutaj. 50, ok. Bardzo ciekawie to się wszystko przedstawia. Wciąga mnie ta gra. Naprawdę wam powiem, lubię takie obsługiwanie sprzętu. Czekajcie, gdzie to kurde? Tutaj chyba pokazujesz. Tak, tu, dobra. A ten dźwięk też ma fajny, jak się zbiera. Mówię, brzmi jak 6 cylindrów. Czekajcie, bo toż tu. To już tutaj. Dosyć szybko, jakie słoneczniki. No i wiecie, no to oczywiście wygląda tak w miarę płasko, ale wam powiem, i tak ładnie. I tak ładnie to wygląda. Zobaczcie. To powiem wam, że nawet jakby w farmingu były takie słoneczniki, to bym się nie pogniewał. O, a propos farminga, to wam powiem, że chyba zaczniemy w 22 grać. Wiem, że stara, ale tak jak mówię, z racji tego, że mam teraz trochę tego sprzętu takiego do obsługi jakiegoś ciężkiego sprzętu, to chyba się pobawimy, bo tam można fajnie poładować coś, więc takie, coś mam taki plan. Ale tak jak mówię, na razie tu to mi narobiło też smaku na taki symulator, bo jest naprawdę ciekawie. Naprawdę przednio się tu jeździ. Dobra, gdzie ty to chcesz? No tutaj na pole raczej nie. Aha, dobra, tutaj budują, więc dlatego potrzebowali ten gruz. No ma to sens dla mnie. O, patrzcie, później musimy, zobaczcie, taką małą ładowarką musimy sobie załadować towary. Widzicie? No mówiłem, że będą ciekawe misje. Dobra, najprawdopodobniej wycofać. O, trzeba będzie towar sobie załadować. Widzę, że już na tej mini ładowarce są widły.
Dobra. Trochę nie widać tego. Te lusterka by trzeba było chyba, myślę, lepiej poustawiać. I wtedy powinno być lepiej. O. Później się przyda jakiś pojazd też z napędem 4x4, bo jak będzie jakieś cięższe rzeczy trzeba ciągnąć, to wam powiem, że ten zrywa przyczepność. Jak żeśmy tą mini ładowarkę przewozili, to ciężkawe to było. Czuł naprawdę. Odłącz przyczepę. No dobra, ale jeszcze kawałek bym sobie podjechał. Oś podnoszenia. Aha, tu musimy wyrzucić, wyładować. Dobra, to czekajcie, to damy trochę do przodu. Żeby to tam pod płot tak nie poleciało. O. Dobra. I teraz zobaczmy. No jest, podnosi się joystickiem. Mam nadzieję, że to o to chodziło. Oś podnoszenia. No tam się wyładowuje, wyładowuje się. Okej, leci. No i dobra, i do przodu. To powinno pospadać. No jest. <laughs> Kurde. Fajne. Fajne wam powiem. Naprawdę ciekawie to wygląda. A co ja włączyłem? O. Włączyłem wycieraczki. Dobrze wiedzieć, że działają. Dobra. Wyłączamy. Także moi drodzy, w tym odcinku to było wszystko. Krótki odcinek, bo tak jak mówię, będziemy robić krótkie misyjki. Nie chcę też za dużo wrzucać w odcinek, przepakowywać tego informacjami. Lepiej zrobić ich więcej. Myślę, że wtedy was być może tak nie znudzi to. Serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych już do następnego odcinka. Co do farminga, zobaczymy. Jeżeli byście chcieli, dajcie mi znać w komentarzach pod tym odcinkiem. Piszcie, ja może jeszcze też zrobię ankietę, czy chcielibyście w ogóle taką grę u mnie na kanale. Niemniej jednak ja i tak ją chyba zrobię, bo wam powiem, że lubię się pobawić tymi sprzętami, a farmingu jest ich cała masa i jest na licencji, może być ciekawie. W każdym bądź razie, moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam. Jeżeli ten wam się podobał, nie zapomnijcie ocenić. Hej, hej!